W imię Boga, miłosiernego, miłującego. Na anioły wysyłane kolejno po sobie, na tych aniołów, które pędzą jak burza, na tych, którzy rozprzestrzeniają boskie przesłanie, na tych, którzy rozróżniają dobro od zła, prawdę od fałszu i tych, którzy przynoszą ludziom napomnienie, aby jednym dać szansę, a drugich ostrzec, że to, co zostało obiecane, nadejdzie. Wtedy, gdy gwiazdy zgasną, niebo się rozdzieli, góry zostaną zmiecione i nadejdzie wyznaczony czas na zgromadzenie posłańców. Wtedy obietnica się spełni. Do jakiego dnia będzie to odroczone? Do dnia sądu. A kto cię nauczy, czym jest dzień sądu? Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. Czyż my nie unicestwiliśmy wielu ludów z dawnych czasów i zastąpiliśmy ich nowymi pokoleniami? Tak postępujemy z grzesznikami. Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. Czyż nie utworzyliśmy was z nędznego płynu, który umieściliśmy w bezpiecznym miejscu na określony termin? Dokładnie to wymierzyliśmy i uczyniliśmy to perfekcyjnie. Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. Czyż nie uczyniliśmy ziemi miejscem zamieszkania dla żywych i umarłych? Czyż nie umocniliśmy na niej wysokich gór i nie daliśmy wam słodkiej wody do picia? Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. Usłyszą: idźcie do tego, co uznaliście za kłamstwo. Idźcie do cienia w trzech kolumnach, który nie osłania i nie chroni przed płomieniami. On wyrzuca iskry wielkie jak zamki, jasne, jakby były żółtymi wielbłądami. Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu, a jest to dzień, w którym zamilkną i nie będą mogli się usprawiedliwić. Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. To jest dzień rozstrzygnięcia. Wezwiemy was i tych, którzy byli przed wami. Jeżeli macie zaplanowany jakiś podstęp, to użyjcie go przeciwko mnie. Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. Bogobojni znajdą się wśród cienia i źródeł oraz owoców, jakich sobie zapragną. Usłyszą: jedzcie i pijcie z radością, to nagroda za wasze czyny. Tak wynagradzamy tych, którzy czynią dobro. Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. Mówi się im: jedzcie i radujcie się chociaż przez chwilę życia doczesnego, grzesznicy.
Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. Kiedy jest im powiedziane, oddajcie pokłon Bogu, to się nie kłaniają. Biada tym, którzy zaprzeczają prawdzie o tym dniu. W jakie więc słowa po tych, które usłyszeli z Koranu, uwierzą?